Pora zaatakować Czechosłowację. Poddajemy się. Zaanektuję moje europejskie ziemie. Neymar najlepszy.
Witaj północny bracie.
Witaj południowa siostro. Francji nie ma, więc to powinno być moje. Druga faza planu: zdobyć jeszcze więcej ziem. Pora skończyć z NRD na zawsze. Robi się ciekawie. Poddaję się. Przywrócę moich sojuszników. Witaj Austro-Węgry. Witaj morze ha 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 ha. Włochów nie ma, więc przywrócę moje Włochy. Witaj Włochy, a teraz idźmy po ostatniego sojusznika, a nim będzie faszystowska Francja. O, wszyscy już są. A ja też mogę dołączyć, ale nie chcę być Rzeszą. A to już w szynie jeszcze Japonia, ale nią zajmie się zło. Będę najdłuższy. Więcej Skandynawii, więcej. A więc plan jest taki: zapytam się Wielkiej Brytanii o sojusz, a potem zaatakujemy Międzymorze i jego sojuszników z wielu frontów.